Będzie to odcinek w wersji urodzinowej. Zapraszam, moje intro. Tort urodzinowy. Można przygotowywać na wiele sposobów, z perspektywy smaku, koloru, przełożenia kremami czy dekoracji. Ja przygotuję ten tort w wersji, która jest jedną z moich ulubionych. Klasyczny biszkopt z kremem, owocami i galaretką. Ja tutaj sobie już upiekłem biszkopt z 4 jajek. Mam tutaj już taki spód. Jak robię ten biszkopt, możecie zobaczyć na filmiku. Albo jak zrobić biszkopt, albo takiej mozaice właśnie, czyli biszkopt z kremem i owocami. Tam jest taki filmik, dwa linki są pod spodem. Biszkopt już przygotowany, ale żeby nie był za suchy, to potrzebuję go delikatnie nasączyć. Mam 50 ml cytrynówki. Alkohol jest wedle uznania, więc możecie obojętnie jakiego użyć, ale uważam, że im jaśniejszy, tym lepszy. Do którego wlewam jeszcze 50 ml zwykłej wody, żeby móc lepiej to zbalansować. Pomieszam całość i to będzie właśnie poncz, którym właśnie ten biszkopt właśnie wszędzie nasączymy sobie dookoła. Ilość tego płynu, ile zużyjecie, to jest też według uznania. Ja na przykład przygotowałem tyle, ale jak widać jednak nie wszystko mi się przyda, dlatego że ja nie chcę, żeby ten biszkopt był przesiągnięty. Także jego wykorzystanie też jest wedle uznań. I przygotujemy teraz do tego klasyczny krem, jaki zawsze robię z mascarpone i śmietanki 30%, czyli do jednego opakowania mascarpone, które waży 250 gramów, dolewam 200 ml śmietanki 30. A jak chcecie bardziej tłustszą, no to po prostu polecam wykorzystać 36. A co? I ubijamy. Gdy krem już się robi gęsty, jest to właśnie moment, żeby już przysypywać jeszcze pod koniec ubijania stopniowo dwie łyżki drobnego cukru. Dobrze, krem już mamy idealny. Połowę tego kremu rozłożyć na naszym biszkoptowym spodzie. Dlaczego połowę? Powiedzmy, że dodałem nieco mniejszą połowę, dlatego że to teraz jest moment, aby móc wkroić jedną taką galaretkę, która została rozpuszczona w około 300 ml wody. Właśnie w takim celu, żeby była bardziej intensywna i bardziej sztywna. To w takiej właśnie formie wyciągam ją z miseczki, żeby móc teraz ją pokroić w nieco mniejszą kosteczkę.
Można by rzec śmiało, że będzie taka alternatywa kryształków wewnątrz. I na spodzie biszkoptowym z połową kremów wszędzie teraz te kryształki z galaretki sobie właśnie rozłożę. Ale tak starając się, żeby one były jak najbardziej płasko. I caluśki spodzik mamy ładnie pokryty galaretką, po to, żeby teraz zakryć go resztą kremu. Mamy krem rozłożony. Teraz przyszedł czas na owoce. Jakie owoce wykorzystacie, to też jest oczywiście wedle waszego uznania. Ale to przede wszystkim, jakie rozłożycie na tort, to jest też bardzo ważne, bo to musi być naprawdę, jak dla mnie, najważniejsza estetyczna, artystyczna inwencja twórcza. Tak to nazwałem. Mam tutaj oczywiście truskawki, borówki, maliny i jeszcze sobie przyniosłem brzoskwinkę. Truskawki już sobie wcześniej pokroiłem w ćwiarteczki. I teraz tak, moim zadaniem jest to, aby z nich zrobić takie obrzeże, taką ramkę można powiedzieć. Obłożę sobie tak truskawkami właśnie cały ten torcik dookoła. Mamy taką ramkę już właśnie z truskawek zrobioną. Teraz pozwolę sobie z kolei uzupełnić ją borówkami. Pora teraz na maliny. Ten tort coraz bardziej nabiera kolorów, dlatego już zabieramy się za wieńczenie środka. Dlatego przygotowałem sobie takie dwie połóweczki brzoskwiń, które pokroję w takie cieńsze plastry. I pozwolę sobie zrobić taki, można by rzec, kwiatek. Dobrze, kochani, i już tak mamy pięknie uzupełnione ciasto, z tym, że zwieńczę właśnie po środku taką truskaweczką. Dobrze, teraz możemy całość zalać galaretką. Pomyślałem, żeby to była cytrynowa galaretka, dlatego że ona będzie idealnie kontrastowała z tymi owocami w kolorze czerwonym i jeszcze pomarańczowym przez brzoskwinie. Na przykład też pomyślałem, że do środka włożę zielone, żeby po prostu było więcej kolorów. Właśnie o to chodzi. I powolutku już właśnie zalewamy, nawet jak jest taka już troszeczkę, taka jest bardziej już jest stężająca, to wręcz nawet lepiej, dlatego że ona będzie coraz bardziej już pokrywała wszystkie zakamarki, jakie są tutaj na torcie. Dobrze, kochani, i nasz tort urodzinowy, można by tak rzec, już jest gotowy. No i to oczywiście, kochani, musi zostać schłodzone przez co najmniej 2-3 godziny, żeby ta galaretka spokojnie mogła dojść do siebie, ale im dłużej, to tym lepiej, ze względu na to, że wszystko się ze sobą idealnie przegryzie. No i kochani, jeżeli ten odcinek Wam się podobał, to oczywiście zapraszam do subskrypcji mojego kanału Kuchnia Filipa, oglądania kolejnych odcinków, mojego fanpage'a na fejsie też polubienia, mojego Instagrama. Widzimy się oczywiście kiedy indziej. Życzę smacznego i do zobaczenia.